Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Reprezentacja Meksyku zmierzy się z Hiszpanią.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Twarde wejście, ale skuteczne. I zagranie na wolne pole do Aspasa. Dobrze zablokowana wrzutka, ale musi teraz szybko wybijać. Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. Błąd, piłka przechwycona. Zobaczmy, jak wygląda wyjściowa jedenastka Hiszpanii. W bramce Kepa Arrizabalaga. Dalej w obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Gają na bokach. Mikel Merino oraz Rodri zagrają na środku pomocy. Z przodu zagra Alvaro Morata. Irving Lozano udowadnia, że nawet na tle świetnego zespołu można się wyróżnić. Co myślisz o jego dotychczasowych występach?
Niesamowita szybkość, ma to depnięcie. Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Broni! Dobrze! No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Nacho. Carvajal i Merino. Morata. Carvajal. Może skrzydłem pociągnąć Hiszpania. Jest tam teraz miejsce. Uwaga, musi to trafić! Teraz piłka posłana na dalszy słupek. Nic z tego, piłka jest w rękach bramkarza. Rodri. Merino. Piłka do nogi Oyarzabala. Doskonale w destrukcji, a było naprawdę groźnie. Gra puszczona, zastosowana korzyść w tej sytuacji.
Irving Lozano jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Hiszpanie tracą teraz za łatwo piłkę. Piłka do Lozano. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Spójrzmy, czy będzie zaraz jeden zero. Daleko od bramki. Chyba piłka była ustawiona na jakiejś nierówności.
Nie da się tego pudła inaczej wytłumaczyć. Szkoda tej zmarnowanej szansy.
Rodri. Oyarzabal. Do Pedriego.
Hiszpanie królują dziś, jeśli chodzi o kontrolę nad piłką. Przewaga w posiadaniu nie jest chyba dla nikogo zaskoczeniem, ale tutaj potrzeba czegoś więcej. Przystępowali do tego meczu jako faworyci. Mamy tymczasem całkiem wyrównane spotkanie. Jeśli chcą je wygrać, muszą stwarzać więcej okazji i je wykorzystywać.
Ale też ciężko tworzyć sytuację, kiedy to rywal ma piłkę. Strata teraz. Przydałoby się teraz sprytnie rozerwać obronę. I udana interwencja.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. No i brawo. To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Oyarzabal. Do Pedriego. Napierają teraz Hiszpanie coraz bliżej pola karnego. Przejęte podanie i koniec tej akcji, a było naprawdę niebezpiecznie. Uwaga, teraz! Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Piłka do nogi Moraty. Pedri ma szansę na strzał. Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre. Prowadzą zatem jeden do zera. I teraz mamy przerzut na drugą flankę. A teraz będzie dobra okazja. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. I Merino. I Iago Aspas. Iago Aspas. Ha! Piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt. Uniesiona chorągiewka. Mamy spalonego.
Nieudany powrót przed linię obrony, no ale będą jeszcze kolejne okazje. Trzeba tylko szybciej reagować.
I Merino. Alvaro Morata. Merino. Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. Ależ pewnie teraz wyczuł moment idealnie. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Piłka do Lozano. Lozano! Teraz dobrze wykonany rzut rożny może dać im prowadzenie. Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Zablokowany ten strzał. Gaja. Oyarzabal. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Iago Aspas. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać. Prosta strata.
Oyarzabal. Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Naprawdę udana interwencja. Ale może teraz będzie szansa. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. A zatem korner dla Hiszpanów. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. I piłkę dostaje Nacho. Przy piłce Morata. Słupek, ale to nie koniec akcji. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie.
Emocjonująca końcówka nam się zrobiła. Było blisko, ten strzał mógł przesądzić o losach dzisiejszego spotkania. Na razie jednak wciąż nie mamy rozstrzygnięcia.
Próba z dystansu, lecz tym razem nie ma zagrożenia. Morata. Podanie górą i zrobiło się ciekawie. Wrzutka zbyt czytelna, obrońcy nie pozwalają na dobre dogranie. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Czas się kończy, a zespół napiera. Chcą gola na wagę zwycięstwa. Hirving Lozano. Okazja przed nim teraz. Tak, proszę Państwa, mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca?
Czy Hiszpanie będą potrafili się tu jeszcze podnieść? No i będą teraz jeszcze dwie minuty doliczonego czasu. I Merino. To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. Pedri! Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy